Cheers! Ale nie piję. Za poniedziałek w łebie! Siup, siup, siup. Chlub ten głupi dziób. Gdzie bawimy się bez dziewczyn? Męski wypad mega. Jazda! Damy radę. <laughs> Halo, dziadziu! Chłopacy mnie denerwowali, że oni nic nie robili. Ja mówię, trzeba to rozkręcić, bo po prostu stypa będzie.
Też chciał pokazać tym nieudacznikom e, trzem, jak się podrywa dziewczyny.
Stali, nie wiedzieli, co mam ze sobą zrobić. Mówię, ja to rozkręcę. Więc wlazłem, taki bardziej najebany, w tą grupę.